Cześć, to jest kanał Pan Paput i dzisiaj gram w Brawl Stars. Dzisiaj była aktualizacja i teraz są gorące strefy i takie coś zamiast skrzynek. Ja mam już szóstą klasę, tak jak to się nazywało. I dostałem gadżet do Nity dzisiaj. O. Sobie nią zagram i będę grał na gorących strefach. Dobra. A ten gadżet jest tylko dwa. Większość jest z trzema. Nie wiem, czy na tych gorących strefach jak jest więcej osób, to więcej tego nie leci. Albo szybciej. Nie wiem. Gonię Piperka. Ja może tam pójdę. O nie. Dobra, Poco mnie uleczył. Oni teraz tam idą. Dobra, robimy podwójnie teraz w dwóch strefach. O, tamta już jest zrobiona. Au. Oj, mam ulta. Sobie będę mógł... Ten gadżet nawet mi nie był potrzebny. Ja sobie tu go zrobię. I wygrałem. Jeszcze dostałem plus 4 pucharki za jakiś nędzik. Dobra. Może teraz zagram inną postacią. A jeszcze jest nowa postać Gale. Fajna jest. Strzela takimi kulkami śnieżnymi, a ultem tak odpycha. I ten ult jest trochę dziwny, bo on sam siebie odpycha.
I go można zdobyć ze skrzynek, albo jeszcze tutaj go można zdobyć na 30 poziomie, jak się kupi za 169 gemów. I jeszcze jakieś emotki są, a później jeszcze skin. No, miałem sobie wziąć inną postać. A Panthers tak śmiesznie wygląda trochę. Dziwnie i ma taką apteczkę. I mam na niej już 20 rangę. I jeszcze ten ult, jak się tak nim rzuci, to wygląda nawet tak jak apteczka trochę. O nie, mają spajka. A jest jeszcze właśnie taki nowy skin do Bulla, fajny. Go dostaje się za darmo. O, tak wygląda ta apteczka jej. Au, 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 au. Tak fajnie wygląda. Chyba bardziej mi się podoba ta Pam niż wcześniejsza. Dobra, rzucę tam to leczenie. I dobra, chyba to wygramy. Ten Spike nie wychodzi? O, jest. Zniszczę go czy nie zniszczę? Zniszczę. O nie, ból. Dobra, jeszcze chwilę. Jest. Wygraliśmy. Dobra. Jeszcze może jedną rundę zagram tym nowym skinem do Bulla. Bo on jest bardzo fajny, nie Bibi. O, właśnie. Teraz jest taki Bull i taki Bull. I ma tego Bulla chyba każdy, chyba że nie odbierze. Bo nie wiem, co się stanie, jak nie odbierze i się już skończy, to raczej chyba już go nie będzie miał ktoś. Chyba bardziej mi się podoba ten skin niż normalny Bull. I on, to jest chyba skin z Clash Royale'a taki. Bo pamiętam, że jest taka postać chyba z Clash Royale'a. To jest ta, co wychodzi z domków, albo jeszcze jakaś inna może. O, oni mają chyba więcej? Nie, mają tyle samo. A nie, mają więcej. A nie, to my mamy więcej. Au, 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 au. Chyba. O nie. A, zabili mnie. Ale teraz mamy troszkę mniej, ale nie dużo mniej.
Dobra. A i ten Bull tak miecz ten podnosi. Jak używa ulta. Tak fajnie. Poszedłbym tam, ale jestem na blisko. Ja tutaj robię. Dobra. Au, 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 au. Chyba my to wygramy, bo my mamy 77. Więcej. O nie, chyba jednak przegramy. Tak, przegramy to chyba. Ten bal się nie rusza. Ale może jednak? Bo ktoś chyba tam robił. Oje, poszli. A nie, bo oni tam mają. A chyba jednak to wygramy i tak. Jak tam pójdę, to wygramy. Nam bardzo mało brakuje. Jest, wygrana. O, 18 ranga na Bullu. I jeszcze tutaj są misje i ja tu już prawie wszystkie misje zrobiłem. Mam jeszcze taką coś z zadymą i z robotem i jeszcze mam taką, ale ona jest, jak się kupi ten drugi, o ten. I to będzie koniec. Pa.